Szanowni Państwo, witajcie w Okiem Sterkowskiego, w programie, w którym nie owijam w bawełnę i mówię tak, jak jest. Dzisiaj o dwóch sprawach, które pokazują, jak nasze państwo traktuje nas, obywateli. Pierwsza, ministerstwa ukrywają przed nami, co planują zrobić z naszą prywatnością w internecie. Druga, te same władze nie mają żadnego planu na wypadek kryzysu w Unii Europejskiej. Innymi słowy, wiedzą wszystko o nas, ale nic o tym, co zrobić w razie kłopotów. Zapraszam do obejrzenia. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że Unia Europejska właśnie powołała grupę ekspertów, która ma wymyśleć, jak dać służbom dostęp do naszych zaszyfrowanych rozmów. WhatsApp, Signal, Telegram, wszystko ma być jak na dłoni dla służb. No bo przecież wy, widzowie, państwo, nie macie nic do ukrycia, prawda? A że czasem piszecie do żony, że szef to idiota, a że wysyłacie zdjęcia z wakacji.